Cześć ludkowie. Mam nową miseczkę. Kupiłem ją sobie, bo ta różowa, co tu ją miałem, taka bardzo męska, to ona odjechała w inne miejsce, gdzie będzie potrzebna codziennie naprawdę komuś. Dokładnie mojej Ani. I kupiłem sobie takie coś. Dlaczego ja to kupiłem? Słyszycie? To jest ręcznie zdobione w Turcji. Ręcznie zdobione w Turcji i ma takie po prostu, ona jest 3D cała tu w środku, więc tą pianę powinna robić fajnie, nie? Tu mam na łyżeczce 1 gram, powiedzmy prawie 1 gram, bo tam mi waga pokazuje 0,91, 0,91, tak się kiwa biedaczka, nie może się zdecydować. Więc 1 gram mydła, czyli wyzwanie 1 grama, tak? No tak, ale nie tylko. Jest to wyzwanie 1 grama, ale nie tylko. Mydełko rozgniecione na dnie, łyżeczka na miejsce i mydełko już było u mnie prezentowane. 1776 w wykonaniu no, nie w tą stronę, w tą stronę, okej. 1776 w wykonaniu Wholly Kaw. Ten tam 1 gram. Wyrabiać je będę dzikiem od Omegi, ale brandowanym jako Goodfellas Smile. I to jest ta wersja ta większa, czyli Wild Hog, dziki wieprz. Kupiłem to za namową, no nie namawiał mnie osobiście, ale zaprezentował i chwalił. Zresztą lubi ten pędzel, ten człowiek. To jest Bartek z kanału tradycyjnego Golenie z Bart G. I cóż wam mogę powiedzieć na temat tego pędzla? Też go bardzo lubię. Chociaż okazuje się, że DS Cosmetics taki pędzel też dzikus, nawet trochę mniejszy gabarytowo, jakoś fajniej mi się sprawuje. Tamta świnka jest bardziej przyjazna moim dłoniom i lepiej mi pianę wyrabia i lepiej mi rozkłada po twarzy, ale to kosztuje 25 zł znaczy przynajmniej kosztowało, jak to kupowałem w zeszłym roku, w Barber Company we Wrocławiu. 25 zł, umówmy się, za dobry pędzel, bo to jest dobry pędzel. A to, że ja mam lepszy, To wcale nie znaczy, że ten jest zły. Tamten jest po prostu bardziej niż dobry, bo jest lepszy, a ten jest dobry. Ten jest dobry, zdecydowanie dobry. Gdybym tamtego nie znał, to bym mówił znakomity pędzel, znakomity pędzel. Sobie tu pianę wyrabiam. Dokładam sobie tego wody co chwila, bo mydełko lubi wypić. Może skacowane, może coś. Zobaczymy jak z wydajnością tego mydełka. Wiecie, jak tak zgarnąłem na łyżeczkę, to mi wyszło 2,5 grama. No mówię, nie, no, jakie wyzwanie, nie? Zróbmy z 1 grama i zobaczmy, ile się da ogolić. No i biorę 1 gram. Jak widać, już całkiem fajnie się wyrobiło. No ale tak, miseczka nowością. Musi być jeszcze coś. No i jest jeszcze coś. Dzisiaj będzie golenie wariantem. Wariantem. Parker Variant. To jest maszynka, która dzisiaj będzie w użyciu. Którą zaraz Wam pokażę, co i jak. Chociaż pewnie większość już ją zna. Wielu się nią goliło, bo to nie jest maszynka typu nowość na rynku. Umówmy się, ja ją kupiłem z powodu, że już gdzieś tam jakąś recenzję jej znałem i wyszła pozytywnie. Dobra. To za chwilę. Wariant. Wsadziłem go w taki podstaweczek tego warianta, żeby nie zajmował miejsca na półce. Takie podstaweczki są fajne. Jak widzicie po kolorku, nie jest to od kompletu. Maszynka dwuczęściowa, dla tych, co nie widzieli. I tu jest znaczek. Taki trójkącik. I tu na czapeczce, tu go nie ma, ale tu jest kreseczka. I cała zabawa polega na tym, żeby złożyć tak, żeby znaczki były z tej samej strony. Prawda? O, teraz będą z tej samej strony, prawda? Są. I można to skręcać. Jest to maszynka o zmiennej agresywności. I powiem Wam tak, jak ją skręciłem na dzień dobry, jak przyszła, to mi to dało się ją skręcić bardziej niż tą jedynkę, ale jak przyszła żyletka, to kropeczka jest dokładnie nad jedynką. Dokładnie ta sama filozofia, co w maszynce Merkur Progress. I Jest tu po prostu tak, że widzicie, ta płytka dolna to jest płytka z grzebieniami, a to jest płytka bazowa. I płytka bazowa jest na sprężynie i w momencie, kiedy się dokręca maszynkę albo luzuje, to ta jedna płytka, płytka bazowa od płytki grzebieniowej odchodzi, zmienia odległość i w ten sposób powstaje większy tak zwany blade gap, czyli szczelina między ostrzem a grzebieniem. I na tym polega regulacja agresywności. Ja się tej regulowańca troszeczkę boję, bo widzieliście już zapewne film z regulowańcem chińskim. Ten jest indyjski akurat, bo to Parker. I ten chiński regulowaniec to mnie trochę pogryzł, a w ogóle to nie dogalał, skuteczność pod zdechłym azorem. No więc tak, mam pewien respekt przed tym sprzętem, ale nic to. Regulacja. Od 1 do 5 i potem jest plus. Czyli fizycznie regulacja się kończy na plus 4, czyli na 10 de facto, na 9. Ale użytkowo to na 8. Trójka to jest wszystko, bo no jakaś siła musi dociskać jednak tą żyletkę do płytki bazowej. Ja tak daleko nie zamierzam dzisiaj iść. Przyznam się szczerze, bez bicia, że ja już się raz ogoliłem tą maszynką na numerku 3. Numerek 3, czyli daleko od maksymalnej od maksymalnej agresywności. Ale wystarczyło. Słuchajcie, byłem tak dogolony, że na drugi dzień, po 24 godzinach od ogolenia się, byłem taki gładki jak po innych maszynkach po 12 godzinach. Twarz już była zwilżona, ale mokrość odparowała. Za długo gadam. I stwierdziłem, że ta trójka to może jest dużo. Ale postanowiłem dzisiaj spróbować, bo tego jeszcze nie próbowałem, golenia na raz, dwa, trzy. 3, 2, 1. Pierwsze przejście na trójkę, drugie przejście dwójka, trzecie jedynka, może. Zobaczymy. Na razie założenie jest takie, 3, 2, 1. Mydło jest super, jest na łojowej bazie i co już było widać w filmie, w którym ja to mydło wam prezentowałem. Szalałem, kupiłem sobie fajne mydło. Pierwsze moje za takie pieniądze mydło, nie? Bo to mówię.
Tanio nie było, ale oni nie wzięli tych pieniędzy za darmo, ci Amerykanie, bo to jest super mydło. Znakomity poślizg, znakomita amortyzacja. Do tego stopnia, że szawetkę, której używałem, okazało się, że ta szawetka złagodniała strasznie z powodu mydła. Zobaczymy jak to, bo ja tym Parkerem nie goliłem się przy pomocy tego mydła. W środku jest żyletka Gillette Super Thin. Trzecie użycie. Dobre mydło. Wiecie, się goliłem poprzednio jakimś tańszym troszeczkę mydłem jednak. <laughs> Ja nie powiem, że to jest najdroższe mydło w mojej kolekcji, ale w momencie, kiedy je kupowałem, to było. Najdroższego jeszcze nie widzieliście, ale zobaczycie, przyjdzie na nie czas. Film o tym mydle nosi tytuł Tak dobrego mydła jeszcze nigdy nie miałem. Jakoś tak cienko jest. Piana jest fajna, ale trzeba jej będzie dorobić, bo główki nie będzie czym oskrzybać. Czyli, umówmy się, mydło do wydajnych nie należy. Miałem zmienić. Dwójeczka. Dwójeczka. Widać? Może widać. Dwójeczka. Jedyneczki nie będzie. Kiedyś na kanale Mariusza Sapety usłyszałem taki tekst, że ta agresywność to chyba dla dziewczynek w wieku komunijnym. No to więc No więc cóż mogę powiedzieć. Ta dwójeczka już jest łagodniutka. Co wcale nie znaczy, że nieskuteczna, bo powiem wam, że policzki tu pod wargą dogolony jestem super, dół szyi też. A no tu wiadomo, trzeba podlecieć jeszcze pod wiatr, nie? Mokrość i pianowatość. Wiecie, to nie jest taka piana, która zbuduje wam brodę Mikołaja. To zapomnijcie. Ale jest to piana taka konkretna, mięsista, taka jogurtowato-majonezowata. Coś, co po niektórzy uwielbiają. Tym mówiący te słowa. Pokochałem tę pianę od pierwszego golenia. Poza tym ostatnio często się golę. Codziennie, co półtora dnia. To jest problem taki, że moja skóra dostała troszeczkę popalić i trzeba zastosować takie super mydło. Wiecie w jakim celu, żeby po prostu ta skóra miała bardzo dobrą ochronę. Coś mnie tu pogryzło. Jakieś pluskwiakowate takie, nie? <laughs> No nie pluskwiakowate. Sywki były i zostały usunięte.
Zero. Jest zero. Jestem dogolony na pewno. 1 gram mydła na te 2,5 przejścia na twarzy wystarczył. Ale na główkę już braknie. Skoro tak, to już wiemy, że mydła do jakichś wydajniaków zaliczyć nie można. Czy to wada? No pewnie, że wada, bo kosztuje, nie? Ale będzie większy żal, jak się skończy, nie? Po prostu. Będzie większa chęć, żeby kupić znowu coś fajnego. I tyle. No. A, już się przykleiło, super. Super. Maszynka w stojaczek, żeby miał dostęp do wody, w której maczał się pędzel. No jednak nie wtarcie mydełka w dno. To jest błąd, bo mi tu mydełko tańczy po całej misce. Ścigam je tym pędzlem. Ono tam trochę gubi jakieś fragmenty swoje. Jednak jak się rozłoży takie mydełko, to ono bardzo szybko produkuje pianę. Bardzo wspaniałą pianę. Jeszcze wspanialszą pianę. I jest elegancio. A powiem Ci, że powiem Wam, że całkiem fajnie w tej miseczce się rozrabia piana. Ona całkiem fajnie wychodzi, całkiem szybko, bo te nierówności, które tam są zdobnicze, pomagają w tym. Zdecydowanie. Zresztą wszystkie miski do golenia mają jakieś takie nierówności zdobnicze, te, które są przeznaczone do golenia. Ja nie mam żadnej, oprócz kaczuszki. A kaczuszka to jest nie miska, to jest Scuttle, tak to się nazywa. To jest naczynie do wyrabiania, do nabijania pędzla, nie do wyrabiania piany. Miska, prawdziwa miska jest do wyrabiania piany, a nie do nabijania pędzla jedynie. No. Wniosek jest taki, ludkowie, że jak ja się tutaj chciałbym ogolić tak, żeby potem nic nie dobierać, tylko zrobić sobie pianę na raz, to muszę no ponad 2 gramy zdecydowanie tego mydła walnąć do michy. Taka 1/3 łyżeczki. No 1/4 chociaż. Bo tak jak mówię, dzisiaj jak zebrałem, to mówię, tyle wystarczy, nie? Potem wrzucam to na wagę, a to 2,4 grama. Mówię, to dużo za dużo. Miał być 1 gram. No i takie są skutki, że z tego 1 grama całego golenia nie da się zrobić. Trudno. Znowu wyrabianie. Dobra. W misce majonez. Kawałek mydełka się przyczepił do pędzla, niewyrobiony. Trudno. No. Teraz to jest. Teraz to jest. Co powiedzieć o maszynce? Maszynka waży 113 gramów, czyli jest trochę ciężka. Nie jest zbyt długa, jak widzicie. Długość rączki około 90 mm. I maszynka została na poziomie agresywności 2. I to jest tak. Ledwo czuć żyletkę. Szału nie robi.
Ale goli, co słyszę przynajmniej, ale do jedynki schodzić nie zamierzam w dalszym ciągu. Zastanawiałem się, czy kupić tego Parkera sobie, czy może Jaki o zmiennej geometrii, no tak, no. Nazwijmy to zmienną geometrią, zmiennej agresywności. Ale że ludzie bardziej chwalili Parkera, to poszedłem w Parkera, który też sporo droższy od Jaki. Aczkolwiek cena nie jest zabójcza. Każda marka, która nie jest wschodnia, daleko wschodnia, no bo Indie to też daleki wschód, jest sporo droższa, jeżeli mówimy o maszynkach o zmiennej agresywności, o regulowańcach. Dobra, no, z tyłu trochę przepuszczone, więc drugie przejście. A przestałem się nabzdyczać na to, żeby głowę ogolić na jedno przejście, bo jednak te włosy na głowie są miękkie na tyle, że potrafią się pod żyletką położyć i nie ściąć jej porządnie. Więc lepiej na raz się nie nabzdyczać. Jak coś robić, to zrobić porządnie i po sprawie. Zwłaszcza, że jutro raczej golił się nie będę, bo jutro się wybieram do pracy. U mnie zwykle praca się zaczyna o 4 rano, więc poranne golenie nie, odpada. Poza tym praca się potrafi kończyć o O 20, o 19, o 18. Tak po kilkunastu godzinach bycia w pracy, nawet gdyby się tam niewiele robiło, bo i tak bywa, to i tak człowiek jest taki sfilcowany, że nie ma ochoty na nic wyczerpującego w żaden sposób. Obejrzeć głupotę w telewizji, pogadać z panią domu, jak jest. I paść jak pies Pluto, nie? Parker. Parker Variant. Wariant. Skąd nazwa? Od łacińskiego słowa zmienność, które po łacinie brzmi varius. W języku angielskim zresztą też funkcjonuje słowo podobne i o tej samej zmienności, o tym samym znaczeniu. Vary. Nie varius, a vary. To zależy. Prawda? To zależy. That vary. Cóż mogę powiedzieć? Po spłukaniu, wytarciu twarzy ręcznikiem, jeszcze na głowie czuję resztki. Taką śliskość powykonawczą, nazwijmy to, tego mydełka. Czyli mydełka Wholly Kaw o nazwie 1776, czyli mydło dla Amerykanów niepodległościowe. Pasujący Aftershave Splash. Po całości. Tak, ogranicznik działa. Alkohol jest. Ogolony. Aftershave był.
Cóż mogę powiedzieć o tej maszynce? No teraz mogę coś powiedzieć. Otóż maszynka jest skuteczna. Zdecydowanie. Golenie typu na trójce, żeby zrzucić z włosem, a potem pod włos już jechać na łagodniejszym, to jest takie fajne wykorzystanie maszynki o zmiennej agresywności, bo korzystamy z tej zmiennej agresywności, nie ustawiamy raz i jedziemy, bo to wtedy to lepiej sobie kupić maszynkę nieregulowaną, bo będzie miała tą samą, tylko wiecie, żeby pasowała nam już, nie? Bo będzie miała tą samą agresywność przez cały proces golenia. A jeżeli już jest maszynka o zmiennej agresywności, to trzeba wykorzystywać tę agresywność, prawda? Agresywniej zrzucić z włosem, a potem pod włos już jechać łagodniej, aczkolwiek nadal skutecznie, żeby jak najmniej podrażnić swoją skórę. Jak widzicie, tutaj te trafione, zatopione, już ich nie ma. Główka cacy. Wypada się pożegnać, podziękować za to, że jesteście, że oglądacie, że do czegoś się Wam przydaje, że czasem lajkujecie, że czasem komentujecie. Dziękuję Wam bardzo za to wszystko i do następnych spotkań. Cześć, do zobaczenia na ekranie.